Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i dzisiaj chcę przekazać Ci kilka sposobów na to, w jaki sposób możesz wyjść z depresji. Chcę powiedzieć Ci, e, w jaki sposób właśnie wybić się z tego momentu, e, jak zastosować kilka bardzo prostych strategii, prostych technik, e, właśnie żeby zacząć wreszcie cieszyć się życiem, powrócić do tego, tej radości, odnaleźć w życiu na nowo coś, co może cię cieszyć i coś, co może nadać jemu sens. Więc e, zaczynajmy. Niezależnie od tego, w jakim typie depresji jesteś, czy jest to chwilowa, jak, chwilowy jakiś moment załamania, bo coś się w twoim życiu nie udało, czy od dłuższego czasu jakoś nie możesz znaleźć tego, co by cię cieszyło, nie możesz znaleźć tego, co by nadawało twojemu życiu sens, co by nadawało twoim akcjom sens, czujesz się cały czas, że wszystko jest no, zupełnie bez sensu, to depresja jest stanem zawsze takim, w którym e, jesteś nieszczęśliwym człowiekiem i nie wierzysz w to, że coś się może zmienić. Więc kilka prostych technik, które ci właśnie tutaj podam, może sprawić, że na nowo tak naprawdę twój umysł zacznie dostrzegać to, że życie jest piękne, zacznie dostrzegać pewne możliwości, dostrzegać pewne możliwości zmiany, że coś nie, jeśli coś w przeszłości na przykład tobie się nie udawało, coś w tym życiu nie było tak, jakbyś chciał, czy chciała, to nie znaczy to, że w przyszłości będzie również tak samo. Więc e, mam dla ciebie cztery ćwiczenia, cztery bardzo proste ćwiczenia. Jeśli je zastosujesz, myślę, że od razu natychmiast twoja sytuacja powinna się poprawić. Pierwsze to jest takie, żebyś wziął czy wzięła kartkę A cztery i zaczął czy zaczęła wypisywać wszystko, co udało ci się w życiu osiągnąć. To ma być pełna strona A cztery zapisana od momentu, kiedy nauczyłeś czy nauczyłaś się wiązać swoje sznurowadła, jeździć na rowerze i w momencie, w którym udało ci się zdobyć całusa na przykład w podstawówce od dziewczyny czy faceta, chłopaka, który ci się podobał, czy która ci się podobała, e, aż do rzeczy, że zrobiłeś prawo jazdy, że zdałeś maturę, czy zdałaś maturę. Wszelkie tego typu małe rzeczy, które kiedyś wydawały ci się na przykład tak jak z prawkiem, większość ludzi traktuje to później jako coś, co jest tak naprawdę normalne im dane i zupełnie nie postrzega tego w jakiejś formie osiągnięcia. Nie? Natomiast niektórzy ludzie, być może i ty, zdawali to prawko dwa razy, na przykład tak jak ja, pięć razy, dziesięć razy i był to okres paru miesięcy, kiedy tak naprawdę była to rzecz, która zajmowała ci prawie cały umysł i w tym momencie myślałeś, czy myślałaś, Jezus, jak ja to zdam, to już moje życie będzie takie piękne i takie wspaniałe. No i później zapominasz niestety o tym, bo jeździsz dwa lata, pięć lat, dziesięć lat samochodem i nie doceniasz zupełnie tego, że tak naprawdę kiedyś dla ciebie było to bardzo fajne osiągnięcie. Więc wypisz po prostu te rzeczy na kartce, bo jak twój umysł nagle zobaczy na tej kartce, że tyle ci się udało osiągnąć, to od razu zacznie zupełnie inaczej postrzegać twoją osobę. To jest sposób pierwszy. Sposób drugi jest taki, żebyś przypomniał sobie, czy przypomniała wszystkie sytuacje, które cieszyły cię w życiu. Żebyś zaczął czy zaczęła dostrzegać, co robiłeś, jakie były wcześniej schematy, pewne nawyki, pewne ścieżki twojego rozumowania, działania, które sprawiały, że jesteś szczęśliwym człowiekiem. Może na przykład wcześniej dużo jeździłeś czy jeździłaś na rowerze i sprawiało ci to wielką przyjemność, uwielbiałeś czy uwielbiałaś to, a później na przykład, bo znajomi przestali jeździć, czy rower ci się zepsuł, czy zacząłeś czy zaczęłaś pracować i przestałaś to zupełnie robić. Więc zacznij odnajdywać te rzeczy w sobie. Pomyśl sobie teraz. Nawet jeśli chcesz, zamknij oczy i po prostu pomyśl o trzech rzeczach, które dawały ci przyjemność przez ostatnich dziesięć lat. Jakie to były rzeczy? Co to było?
Później pomyśl o trzech rzeczach, z których jesteś, czy, jest, czy byłaś dumna w swoim życiu. Pomyśl o trzech osobach, które cię kochają lub które ty kochasz. Pomyśl o tym, co chcesz osiągnąć w swoim życiu wkrótce. Pomyśl o trzech sytuacjach, w których czułaś się, czy czułeś się sexy, czułeś się naprawdę niesamowitą osobą, która potrafi kogoś podniecać. Pomyśl o trzech sytuacjach, w których czułeś radość, radość taką nawet głupkowatą po prostu, coś niesamowicie cię śmieszyło. Pomyśl teraz o trzech sytuacjach, w których tak naprawdę czułeś czy czułaś miłość. A później jeszcze raz pomyśl o trzech sytuacjach, w których czułaś się kochana, czy że ktoś cię kocha. Pomyśl o trzech sytuacjach, w, któreś, w których ktoś sprawiał ci radość, ktoś cię rozśmieszył. Pomyśl o trzech sytuacjach, kiedy czułeś, że faktycznie masz kontrolę nad swoim życiem, że wszystko ci się udawało, byłeś po prostu na autostradzie do sukcesu. I właśnie w ten sposób postanów się, postaraj się, ja tutaj zadałem dosyć szybko te pytania, żeby nie robić filmu, który będzie miał pół godziny, natomiast postaraj się te pytania zapisać sobie na, na kartce i po prostu pomyśleć nad każdym z nim przez minutę. I zacząć sobie wyobrażać te rzeczy, a później wróć jeszcze raz do pierwszego pytania, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Zacznij nawarstwiać te wszystkie dobre momenty z twojego życia. Zobaczysz, że twój umysł przestawi się automatycznie na inne myślenie, bo depresja to nie jest nic innego, jak po prostu to, że twój umysł podąża złymi ścieżkami cały czas i on już ma tak wydeptane te ścieżki, że nie dostrzega tych wszystkich pokładów dobroci i szczęścia, które w środku są, tych wszystkich wspomnień dobrych, dobrych przekonań na temat ciebie. Więc to jest drugi sposób. Trzecia rzecz, którą chciałbym, żebyś zrobił czy zrobiła, to przede wszystkim odkryj, co tak naprawdę ciebie cieszy w życiu. Odkryj, co sprawia ci radość, do czego zmierzasz, co chcesz osiągnąć w tym swoim życiu i gdzie chcesz być za pięć lat. I zapisz te wszystkie rzeczy, w jaki sposób chcesz, żeby twoje życie wyglądało za pięć lat. I czwarty sposób jest taki, zrób plan, jak możesz to osiągnąć. Nawet jeśli nie masz pojęcia, w jaki sposób masz zarobić pieniądze, znaleźć miłość swojego życia, ale zrób plan taki, jak potrafisz. Zacznij od czegoś, niech to już będzie jakiś zalążek. Zasiej to ziarno. To ziarno tego, że czeka cię coś lepszego za pięć lat niż teraz. Nawet jak przechodzisz teraz przez ciężką sytuację życiową, to naprawdę uwierz mi, że będzie lepiej. Uwierz mi, że nawet jak jest tak źle, że wydaje ci się, że już gorzej nie może być, no to właśnie, gorzej być nie może, teraz może być tylko lepiej. Więc spróbuj zastosować te cztery metody. Jeśli one ci pomogą, napisz w komentarzu, że nawet o jeden procent lepiej się czujesz dzięki temu. Daj łapkę w górę pod tym filmem, wtedy więcej osób będzie miało szansę go zobaczyć. No i przede wszystkim subskrybuj nasz kanał, wejdź na nasz fanpage na Facebooku, uczestnicz w webinarach, które organizujemy. No i wejdź sobie na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l, tam znajdziesz więcej tego typu materiałów. No a ja z tobą żegnam się już tutaj z rajskiej właśnie przepięknej wyspy na środku oceanu. No i trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!
Open your eyes, open your eyes, I static light, stories fall, our love is Broken down. Open your eyes, your eyes, open your eyes, the ties that bind us this love.